Pan Jezus mówi, głupcze, o tym człowieku, który dzisiaj skończy życie, a tak się zastanawiał nad tym, co począć ze swoim bogactwem. I dalej mówi, tak się dzieje z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Są dwa rozwiązania na to wszystko, co posiadamy. Dzielić się albo zatrzymywać dla siebie. Jak zatrzymasz dla siebie, utopi cię to. Utopi cię to na życie wieczne. Ciągnie cię to w dół. Dzielenie się, rozdawanie otwiera twoje serce, uwalnia twoje serce. A jak serce jest wolne i lekkie, to gdzie idzie? W górę chyba idzie. A jak jest ciężkie? Ociężałe? Przywiązane do czegoś? To idzie od razu w dół. No właśnie! Uwolnij swoje serce od chciwości, od posiadania, od patrzenia na siebie, od przyjemności. Wolne serce to serce, które idzie prosto do góry. Amen.